W dzisiejszym odcinku dowiecie się między innymi, czy jest jakaś srebrna karta, która jest lepsza od ikony, oraz czy można trafić dziewięć walkoutów w jednej paczce, a także kilka innych ciekawostek na temat fify. Zapraszam oczywiście do oglądania. dziesięć minut jest, można zarabiać? Standardowo zanim zaczniemy, zostaw subskrypcję, aby hajs się zgadzał. Dodatkowo zachęcam do zostawienia łapki w górę. Ustalmy tak, że będzie tysiąc łapek, jutro pojawi się nowy odcinek, bo jak wiecie, zależy mi na tym, żeby rzeczywiście ten kanał się rozwijał i tak jak wam obiecałem, żeby te filmy były jak najczęściej mogę. A dzisiejszy odcinek zaczniemy sobie od pytania, czy można zrobić draft, w którym są same karty specjalne? I kurczę, pierwsze pytanie na pozór proste, no bo niby odpowiedź jest fałsz, no bo jak można zrobić draft, w którym nie ma silvera? Okej, te drafty bez silvera czasami się zdarzają, ale drafty nawet bez żadnej złotej karty? Ale kurczę, ja znalazłem draft, w którym jest to rzeczywiście możliwe. Jak tutaj możecie zobaczyć, pewna osoba zrobiła draft sto sześćdziesiąt dwa i nie miała żadnej karty, która nie była kartą specjalną. Jak widzicie tutaj toty, ikony i tak dalej, ale wszystkie te karty są kartami specjalnymi, natomiast nie ma żadnej srebrnej karty, złotej, a nawet jakiejś brązowej zgliczowanej, nic. Po prostu jest to draft, w którym są same specjalne karty, także jest to rzeczywiście możliwe. Czy to prawda, że połowa kart, która dostała kartę drużyny roku, nie otrzymała karty drużyny sezonu? I kurczę, jest to rzeczywiście prawda, a nawet dodam tutaj więcej, bo ponad połowa graczy nie otrzymała karty drużyny sezonu, nie otrzymał tej karty David De Gea, Sergio Ramos, Varane, Marcelo, Kante, Modric, De Bruyne i jest to aż siedem kart z jedenastu, także tak naprawdę tylko Ronaldo, Messi, Mbappe i Van Dijk otrzymali karty drużyny sezonu. No to jest też dużo związane z tym, że po prostu sezon Realu Madryt był na tyle fatalny, że żadna karta, że żaden zawodnik nie zasłużył na taką kartę, a właśnie w drużynie roku jest tych kart aż jak widzimy cztery, także no oni nie mogli dostać takiej karty, bo po prostu na nią nie zasłużyli. De Gea też nie był to jego najlepszy sezon, De Bruyne dużo kontuzji, Kante niestety też nie zasłużył na taką kartę. Także jest to rzeczywiście prawda i to jest jedyny przypadek w historii, kiedy aż tyle kart w FIFA nie otrzymało karty drużyny sezonu, pomimo tego, że mieli kartę drużyny roku. Czy ktoś miał cały skład ikon w drafcie? I to pytanie już kiedyś padło na moim kanale, ale postanowiłem, że trzeba je troszkę zaktualizować, bo było już nieco dawno i wtedy odpowiedź na to pytanie była fałszywa, ponieważ można było mieć tylko dziesięć ikon w drafcie i to był rekord świata, a natomiast teraz nic się nie zmieniło, wciąż można mieć tylko dziesięć ikon w drafcie, jest to rekord świata. Nikt nigdy nie miał jedenastu ikon w drafcie, ja nigdy takiej osoby nie znalazłem, może ktoś z was znalazł, możecie napisać, ale najprawdopodobniej rekord to wciąż dziesięć ikon, także niemożliwym jest zrobienie całego składu draftów z ikon.
Czy Virgil Van Dijk ma najwięcej specjalnych kart spośród wszystkich zawodników z każdej edycji FIFA? I ku mojemu zdziwieniu jest to nieprawda, ponieważ Virgil Van Dijk nie ma wcale najwięcej kart ze wszystkich zawodników spośród wszystkich edycji gry. Plasuje się on na drugim miejscu, natomiast na pierwszym jest Mohamed Salah z FIFA osiemnaście i tutaj u Salaha nie wliczam karty za Mistrzostwa Świata, czyli za rok dwa tysiące czternasty, bo, ta, bo jak pamiętamy, ta karta wyszła jako dodatek do FIFA, to nie chcę tego zaliczać, miał on wtedy czternaście specjalnych kart, natomiast Virgil Van Dijk w tym roku ma tych specjalnych kart trzynaście i nie wliczam tutaj oczywiście czerwonych informów, no bo ponieważ są to, to takie same karty jak te informy zwykłe, tylko że jako nagrody za FUT Champions, także o jedną kartę mniej, no już Virgil Van Dijk chyba nie dostanie żadnej specjalnej karty, także nie, nie jest to prawda, Wa-, Van Dijk nie ma tych kart najwięcej, ma ich Salah. Kto w historii FIFA ma więcej kart specjalnych, Ronaldo czy Messi?
No, God! No, God, please, no! No! No!
Zastanawiam się, czy sami wy wiecie, jaka jest odpowiedź na to pytanie, bo poprawną odpowiedzią jest, że to właśnie Leo Messi ma więcej kart specjalnych, ma ich aż sześćdziesiąt dziewięć, natomiast Cristiano Ronaldo ma tych kart sześćdziesiąt siedem. Liczę, liczyłem tutaj nie tak jak w przypadku właśnie Mohameda Salaha, gdzie nie zaliczyłem mu właśnie karty za Mistrzostwa Świata. Tutaj przeliczyłem dosłownie każdą kartę, jaka od FIFA dziewięć do FIFA dziewiętnaście wyszła i właśnie tych kart Messi ma sześćdziesiąt dziewięć, a Cristiano Ronaldo sześćdziesiąt siedem. Można powiedzieć, że idą łeb w łeb. Tak szczerze wam powiem, że właśnie Leo Messi w FIFA dziewiętnaście dużo nadrobił kart do Ronaldo, bo chyba miał aż trzy więcej, natomiast właśnie Ronaldo miał troszkę gorszy sezon i nie miał aż tyle informów, dlatego Leo Messi ma tych kart obecnie więcej, ale myślę, że tutaj jeszcze walka będzie. I teraz przejdziemy do pytania odcinka, ale zanim ono, zachęcam was widzowie do zostawienia pytania na kolejny odcinek, bo to wy widzowie tworzycie tą serię i pamiętajcie, że im więcej pytań zostawicie, tym dłuższe będą odcinki. No i teraz pytanie odcinka, a mianowicie ja to pytanie bym przerobił na to, czy można mieć dziewięć walkoutów w jednej paczce, a tutaj oryginalne pytanie było, czy można trafić sześć kart specjalnych w jednej paczce. I zresztą jak widzicie, spójrzcie teraz na tą paczkę, jest tutaj aż dziewięć kart specjalnych. No niestety nie byłoby tu dziewięciu walkoutów, chociaż było do tego bardzo blisko. Dwie z tych kart niestety nie zaliczają się do walkoutów, ale i tak nie zmienia to faktu, że ta paczka jest fenomenalna. dziewięć kart specjalnych, no, no jest to nie wiem jak mała szansa, ale kurczę, rzeczywiście jest to możliwe, żeby trafić aż tyle kart specjalnych. Także w pytaniu było zadane, czy jest to możliwe, żeby mieć ich sześć, a tutaj proszę bardzo aż dziewięć. I kurczę, gdyby każda kolorowa karta miała walkout, to byłoby ich tutaj dziewięć, a w, dokładnie w tym wypadku jest ich siedem, a w tym trzy, bo jak wiadomo te karty Ones to Watch nie wszystkie mają walkout oraz motmy. Natomiast kurczę, nadal to jest dziewięć kart specjalnych.
Prawie mi wyleciało z głowy jeszcze jedno pytanie. Czy jest jakaś srebrna karta, która jest lepsza od karty ikony? I nie, taka karta nie istnieje, natomiast jest to możliwe w przypadku, kiedy jako ikony użyjemy legendy i tutaj mowa oczywiście o Carlosie Valderramie z FIFA siedemnaście. Jest to najgorsza legenda, jaka kiedykolwiek powstała, zobaczcie zresztą na te statystyki. I nawet karta Cristiano jest od niego lepsza, karta srebrna z FIFA dziewiętnaście. Także no to mówi samo za siebie, zobaczcie na statystyki, prawie każda statystyka Cristiano jest lepsza, nie mówiąc już o tym, że oczywiście ma totalne statystyki o wiele lepsze od Carlosa Valderramy, także no jest to rzeczywiście prawda, jeżeli mówimy o legendzie, jeżeli mówimy o ikonie, jest to niemożliwe, ponieważ każda ikona z FIFA dziewiętnaście jest lepsza od srebrnej karty. Dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału, standardowo łapka w górę, zostawcie subskrypcję i widzimy się już jutro na odcinku o godzinie siedemnastej.